To jest moje miasto Ostróda, nazywana Perłą Mazur. Tu mieszkam, uczę się, realizuję pasję. Jest nią rowerowa jazda na orientację. Nie byłbym tym, kim jestem, gdyby nie pewne miejsce. Chętnie Was do niego poprowadzę. Zapraszam. To jest właśnie moja szkoła. Tu spotkałem najfajniejszych ludzi. Chciałbym, żebyście ich poznali.
Cześć, jestem Natalia. Jestem przewodniczącą samorządu szkolnego. Na nudy nie narzekam. Rolnik to nie jest zwykłe miejsce. Oferujemy ponad dwadzieścia kierunków w technikum i szkole zawodowej. Mamy liczne koła zainteresowań. Oprócz nauki realizujemy przeróżne pasje. Z tego powodu na naszej stronie internetowej znajdziecie szczególną zakładkę Pozytywnie zakręconych. Nie wiem, jak to jest, ale rolnik takich właśnie przyciąga już od lat. Sami popatrzcie.
Uczę się w klasie informatycznej, a prywatnie interesuję się fotografią. Szkoła szybko rozpoznała mój talent. Większość zdjęć w aktualnościach i na szkolnym Facebooku jest mojego autorstwa. Ucząc się i robiąc zdjęcia, robię to, co lubię, a to jest chyba najważniejsze.
Ja interesuję się obróbką wideo. Moje prace znajdziecie na szkolnym Facebooku. W wolnym czasie lubię obejrzeć dobry film. Szkoła umożliwia mi rozwijanie obu tych pasji. Organizowane są na przykład noce filmowe. Razem z Magdą wziąłem też udział w konkursach na filmy. Profilaktyczne o szkodliwości palenia papierosów.
O paleniu, a właściwie gaszeniu wiem wszystko. Jestem uczniem klasy Technikum Systemów i Urządzeń Energetyki Odnawialnej, a w czasie pozaszkolnym pracuję w Ochotniczej Straży Pożarnej. W tym roku szkolnym wygrałem konkurs ogłoszony przez Stowarzyszenie Elektryków Polskich. Chciałbym, żebyście poznali mojego kumpla, wrażliwego myśliwego.
Mój tata to leśniczy i myśliwy. Nauczył mnie szacunku do przyrody, na łonie której spędzałem dużo wolnego czasu. Dla prawdziwego myśliwego polowanie to obserwacja, nacieszenie oka tym, co nas otacza, lasem, łąką i zwierzyną. To właśnie robię, kiedy nie jestem w szkole, a kiedy jestem, zawsze znajduję takich, którzy są ciekawi moich pasji.
Żyję zdrowo. Potrafię dbać o zdrowie innych, udzielając im fachowej pomocy przedmedycznej. Działam w szkolnym kole P C K, a tu najlepiej się czuję, na lekcjach i po lekcjach.
Jestem przyszłą geodetką. Lubię się tu uczyć. Fajne jest też to, że mimo różnic lubimy się. Atmosfera w rolniku jest genialna, legendarna. Tu naprawdę można dobrze się czuć. Wyrozumiali nauczyciele i fajni ludzie. Popatrzcie na chłopaków.
Cześć, jestem w klasie energetyków, mam kilka pasji. Lubię grać w tenisa stołowego i trenuję taniec towarzyski. Moja partnerka to Natalia, tańczymy razem od trzech lat. Nasze ulubione tańce to samba, czacza i walc.
Może to już wszystko, ale nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział o jeszcze jednej sprawie. Trafiłem tu na prawdziwych przyjaciół i wspaniałych nauczycieli. Zawsze już o rolniku z dumą będę mówił, że to moja szkoła.